Dzień dobry. Witamy serdecznie Państwa w murach naszej konińskiej uczelni Akademii Nauk Stosowanych w Koninie. Wszystko, co się dzieje ważnego w naszym regionie, w Wielkopolsce Wschodniej, cieszymy się, że dzieje się właśnie tutaj. Jesteśmy w tej chwili w sali Senatu i pozwólcie Państwo, że przedstawię uczestników spotkania. Pan marszałek Jacek Bogusławski,
Dzień dobry.
pan poseł Tomasz Nowak, pan Andrzej Janiszowski, prezes ZE PAK, pani Katarzyna Sobierajska, wiceprezes ZE PAK, pani Katarzyna Fryza, starosta powiatu konińskiego, pan Rafał Duchniewski, sekretarz miasta Konina, pan Henryk Drzewiecki, wiceprzewodniczący Sejmiku Województwa Wielkopolskiego, no i moja skromna osoba, Artur Zimny, rektor konińskiej uczelni.
Bardzo się cieszę, że spotykamy się dzisiaj w Koninie, w murach Akademii Nauk Stosowanych, gdzie uczelnia jest jedną z najlepszych właśnie w tej części naszego województwa. Ale też cieszę się, że będziemy rozmawiali o energetyce jądrowej, o tym, żeby tutaj właśnie w Koninie, w rejonie właśnie konińskim, Wielkopolsce Wschodniej była ona usadowiona. My jako Wielkopolanie już od 2009 roku głośno o tym mówimy. Pamiętam, jak pan marszałek Marek Woźniak wystosował wówczas pismo do ówczesnego ministra, do ówczesnego premiera Rzeczpospolitej Polskiej, gdzie właśnie mówił o tym, że Wielkopolska jest regionem, gdzie taka energetyka powinna być ze względu na walory gospodarcze oraz także odpowiednio przygotowaną i kadrę, i odpowiedni też w tym zakresie potencjał. Cieszę się, że wówczas też to było pokłosie konferencji międzynarodowej z ówczesnym wiceministrem gospodarki Adamem Szejnfeldem, gdzie wówczas też o tym mówiono. I cieszę się, że te działania były cały czas dalej kontynuowane, niekiedy głośniej, niekiedy były też one robione w kuluarach po to, żebyśmy te działania w Wielkopolsce mogli zrealizować. Ja uważam, że tu właśnie Konin jest lepszym niż dobrym miejscem po to, żeby tutaj usadowiona została elektrownia jądrowa i my tutaj z tym dzisiejszym zespołem, nazwę to zespołem, który dzisiaj jest tutaj ze mną, robimy wszelkie działania, żeby to marzenie dla regionu wielkopolskiego, pewne marzenie też dla Konina, regionu właśnie konińskiego, Wielkopolski Wschodniej zrealizować. Cieszę się, że w tym przedsięwzięciu biorą udział praktycznie wszystkie szczeble, czy to właśnie miejskie, powiatowe, gminy okoliczne i to co istotne, również i przedsiębiorcy, a także uczelnie, na których będzie, uważam, spoczywało bardzo duże zadanie związane z odpowiednimi kadrami i odpowiednim też przygotowaniem. Ale nie byłoby to możliwe, gdyby nie też strona rządowa, którą dzisiaj reprezentuje pan poseł Tomasz Nowak, który ostatnimi dniami bardzo, bardzo nas mobilizuje, a to wszystko jest pokłosiem jego wszelkich poprzednich działań w tym zakresie dla Wielkopolski właśnie wschodniej. Dlatego dziękuję, panie pośle, za to, że te liczne rozmowy z panem marszałkiem Markiem Woźniakiem od wielu, wielu lat liczę, że spełnią się i Wielkopolska będzie regionem, gdzie druga elektrownia jądrowa powstanie. My ze swojej strony jesteśmy w tym zakresie zdeterminowani ze wsparciem i będziemy to realizować na wszelkich polach. I powiem, Konin jest miejscem lepszym niż dobrym na usadowienie elektrowni jądrowej drugiej w Polsce.
Nie może być tak, że będziemy rozproszeni. To jest dobre w energetyce rozproszonej, ale jednak w energetyce atomowej dobrze, jeśli ta jednostka centralna jest jednostką silną, mocną i sprawną bardzo, i to sprawnością przekraczającą kilkadziesiąt procent. Stąd udział marszałka województwa wielkopolskiego, stąd udział ZE PAK, stąd udział wszystkich samorządowców wszystkich szczebli i uczelni wyższych. Chcemy być silni i chcemy pokazać determinację regionu Wielkopolski Wschodniej do tego, ażeby właśnie projekt jądrowy drugiej elektrowni atomowej w Polsce stał się rzeczywistością właśnie w Wielkopolsce Wschodniej. Poprzez dwa czynniki, o których będą za chwilę mówili wszyscy przedstawiciele. Pierwsze to jest olbrzymie poparcie społeczne, ale także to, że rzeczywiście uwarunkowania, które są tutaj uwarunkowania obiektywne, hydrologiczno-geologiczno-sejsmologiczne, wskazują na Konin jako optymalne miejsce dla posadowienia tej elektrowni. Stąd, szanowni państwo, 12 listopada robimy pierwsze działanie takiego naszego sztabu. Pierwsze działanie 12 listopada, które będzie konferencją pod nazwą Atom w Koninie. Atom w Koninie odbędzie się właśnie ta konferencja tutaj w Akademii Nauk Stosowanych i będziemy gościli tutaj ważne osoby, które wpływają na kształt polityki energetycznej Polski, ale także które wpływając, dobrze, żeby miały świadomość naszego posadowienia jako miejsca optymalnego. Stąd, szanowni państwo w konferencji 12 listopada Atom w Koninie zapowiedzieli już udział przede wszystkim ministrowie, w tym minister najważniejszy odpowiedzialny za energetykę jądrową, czyli minister do spraw inwestycji strategicznych, minister Wojciech Wrochna.
Ale także będzie chociażby ktoś, kto odpowiada za cały system rozprowadzania energii w Polsce, czyli prezes Polskich Sieci Energetycznych Grzegorz Onichimowski. W konferencji zabiorą udział i wezmą udział także przedstawiciele obecnie budowanej elektrowni atomowej w Choczewie, czyli Marek Woszczyk i Piotr Piela, członkowie zarządu tejże spółki Polskie Elektrownie Jądrowe. Ale będą także, szanowni państwo, potencjalni inwestorzy. Czekamy jeszcze na zgłoszenia, myślę, dwóch, ale w tej chwili mamy już zapowiedź zarówno ze strony francuskiej i zarówno ze strony amerykańskiej na udział właśnie tychże przedstawicieli w naszej konferencji, ale otwarte jeszcze jest zaproszenie i w stronę Kanady chociażby i w stronę też azjatyckich potencjalnych inwestorów. Szanowni Państwo, tak więc 12 listopada spotykamy się, ażeby w panelach dyskusyjnych, ale także w prezentacjach poznać potencjał lokalizacji konińskiej. Panie prezesie?
Panie pośle, panie marszałku, bardzo dziękujemy za zaproszenie. No jest nam bardzo miło jako firmie, która 4 lata temu, skromnie powiedziałbym jednoosobowo rozpoczęła przygodę z atomem w Koninie, gdzie uznaliśmy, że to miejsce, ten region, ci ludzie, którzy od blisko 70 lat, już ponad 70 lat działają w obszarze energetyki, zasługują na coś po węglu. I tym czymś uznaliśmy, że będzie atom, nie rozstrzygając jeszcze na tamten moment, czy to będzie duży atom, czy to będzie mały atom. Natomiast uznaliśmy, że energetyka jądrowa jest tym, czego potrzebuje Polska, tym, czego na pewno potrzebuje region i na pewno potrzebuje ZE PAK jako elementu budowania swojej przyszłości. Na razie wspólnie z naszym bardzo godnym partnerem, czyli spółką Polska Grupa Energetyczna, rozwijamy projekt budowy wielkoskalowej elektrowni atomowej właśnie tutaj w Koninie, dosłownie za bramą po sąsiedzku do naszych obecnych aktywów. Bardzo się cieszymy, że ten pomysł chwycił i że Konin stał się w tej chwili jedną z dwóch podstawowych lokalizacji, najlepszą, alternatywną lokalizacją dla drugiej elektrowni atomowej budowanej w Polsce.
Na razie nie wyprzedzając faktów, możemy powiedzieć, że to, co dotychczas udało nam się ustalić przez ostatnie 3 lata prac, badań, no to, że mogę potwierdzić to, co zostało powiedziane na samym początku, że jest to bardzo dobra lokalizacja, że jest to lokalizacja, która spełnia wszelkie wymogi związane z bezpieczeństwem, związane z dostępem do infrastruktury, związane z poparciem społecznym i miejsce, które na pewno zagwarantuje odpowiedni sposób dla realizacji i potem prowadzenia tego typu obiektu, tego typu aktywa. Bardzo się cieszymy na tą konferencję, która się odbędzie 12 listopada. Cieszymy się, że zostaliśmy zaproszeni jako jeden z partnerów strategicznych do realizowania tego przedsięwzięcia.
Ja tylko może w uzupełnieniu dodam, że o tym, jak ważna jest to inicjatywa i generalnie projekt dla firmy ZE PAK, jest fakt, że tutaj jesteśmy też w tak licznym gronie. Jest też z nami Maciej Koński, wiceprezes zarządu, który też z tym projektem jądrowym praktycznie związany jest od początku. Także jesteśmy do Państwa dyspozycji, a też, żeby nie być gołosłownym, to już też wcześniej gdzieś było zapowiadane, ja tylko pozostaje mi potwierdzić, że jesteśmy otwarci i zapraszamy serdecznie do odwiedzenia naszej elektrowni pątnowskiej i tego terenu, który ewentualnie potencjalnie w przyszłości właśnie może stać się tutaj areną nowego projektu w zupełnie nowej odsłonie i o nowym charakterze. Także serdecznie zapraszamy.
Cieszymy się, że jako samorządowcy, przedstawiciele samorządów powiatu konińskiego jesteśmy zgodni i zdeterminowani, żeby apelować, wdrażać wszelkiego rodzaju działania informacyjne w kontekście utworzenia i powstania drugiej co do ilości elektrowni atomowej tu na terenie Wielkopolski. Muszę powiedzieć, że Zarząd Powiatu Konińskiego wspólnie z Radą Powiatu wystosował do Kancelarii Prezesa Rady Ministrów apel, wskazując, jak istotne znaczenie utworzenie tego zakładu miałoby na terenie tutaj właśnie subregionu konińskiego, wskazując chociażby na drogę do zatrudnienia również po węglu, po zakończeniu wydobycia i funkcjonowania tego sektora paliwowo-energetycznego w obecnym wydaniu, ale wskazując również na otwartość społeczeństwa tego regionu i wskazując na alternatywne możliwości funkcjonowania tutaj rolnictwa i turystyki w tym regionie. Podobny apel w podobnym tonie wystosował również Konwent Wójtów Burmistrzów Aglomeracji Konińskiej, więc jesteśmy zgodni co do tego stanowiska i w pełni będziemy zaangażowani w taką procedurę szerokiego poinformowania społeczności, ale również wykazania plusów istnienia takiej formuły na tym terenie.
Bardzo się cieszę, że przyszło mi dziś reprezentować miasto Konin. Może na wstępie usprawiedliwię nieobecność pana prezydenta, który właśnie rozpoczyna spotkanie z firmą JS Energy, która wykupiła fabrykę Johnson Matthey w Koninie. Jeżeli chodzi o stanowisko miasta Konin co do budowy elektrowni jądrowej na naszym terenie, na terenie miasta i powiatu, to od samego początku to stanowisko było jasne, że w 100% popieramy tę inwestycję. Ta inwestycja jest ogromną szansą zarówno dla miasta, jak i całego regionu. Od pierwszych chwil, kiedy pojawiła się informacja o tym, że miasto Konin rozpatrywane jest jako ta druga lokalizacja dla drugiej elektrowni jądrowej w Koninie, zarówno prezydent, jak i rada apelowali do ówczesnego, jak i obecnego premiera o to, aby Konin stał się rzeczywiście tą lokalizacją tej strategicznej inwestycji. No a co na to wskazywało? W zasadzie wszystko. I lokalizacja w centrum Polski, i przygotowanie pod względem infrastruktury, i przygotowanie pod względem kadrowym. I można też powiedzieć o tym, że być może nie przeprowadzaliśmy jeszcze takich konkretnych konsultacji, ale zważywszy na to społecznych, zważywszy na to, że w zasadzie i przy podejmowaniu apelu przez Radę Miasta Konina, jak i przy rozmowach, jakie toczyły się z szeroko rozumianym środowiskiem przedsiębiorców Konina, nigdy nie spotkaliśmy się w mieście z jakąkolwiek opinią negatywną na temat tej inwestycji, a uważam, że poparcie społeczne jest przy tego rodzaju inwestycjach szczególnie, szczególnie ważne. Dlatego jako miasto będziemy bardzo mocno angażować się we wszelkie inicjatywy, które będą pokazywały, że jesteśmy najlepszą lokalizacją i we wszelkich możliwych środkach, którymi dysponuje samorząd, będziemy te inwestycje wspierać. A co na to wskazuje, że miasto Konin jest miastem otwartym na wszelkiego rodzaju innowacje, jeżeli chodzi o energetykę, choć może energetyka jądrowa nie jest czymś nowym, to właśnie dziś delegacja miasta odbiera nagrodę w ogólnopolskim konkursie dla jednostek samorządu terytorialnego dla najbardziej innowacyjnego energetycznie samorządu za dotychczasowe działania podejmowane w zakresie transportu niskoemisyjnego, w zakresie termomodernizacji budynków komunalnych. Dlatego no, miasto Konin jest z energetyką związane od kilkudziesięciu lat i chcemy, aby nadal z tą energetyką było związane i zapewniam Państwa, że na pewno zrobimy wszystko, żeby było tak dalej. Dziękuję bardzo.
O tym projekcie i jego zaletach i argumentach, które tutaj padały, można by wiele mówić. Praktycznie tu wszystko padło. Ja chciałbym tylko zaakcentować jeszcze bardziej i jeszcze mocniej, dlaczego ta konińska lokalizacja jest najlepsza. Kilka miesięcy temu miałem przyjemność z panem posłem, z prezydentem wziąć udział na zaproszenie zarządu Zespołu Elektrowni Pątnów Adamów Konin na prezentację analiz, które zostały przeprowadzone przez niezależny ośrodek badawczy, z którego jasno wynikało, dlaczego to Konin jest tą najlepszą lokalizacją. Mamy wodę, nie jesteśmy zagrożeni sejsmicznie, mamy wykształconych ludzi i mamy wszelką infrastrukturę. Teraz jaka ta decyzja zapadnie, no niestety najprawdopodobniej <laughs> skończy się to na szczeblu politycznym. Dlatego jak wszyscy, jak tutaj siedzimy, musimy mocno zabiegać o to, żebyśmy to my byli tym miejscem, które zostanie wybrane na budowę elektrowni jądrowej w Koninie. A ze swej strony, jako samorządowiec, jako wiceprzewodniczący i radny Sejmiku Województwa Wielkopolskiego, pragnę wszystkich zapewnić, że jako sejmik również będziemy ten projekt mocno wspierać.
Szanowni Państwo, powinien być z nami prezes w tej chwili Agencji Rozwoju Regionalnego jeszcze, który jest też z nami związany w ramach tego sztabu organizacyjnego, konferencję 12 listopada, ale prawdopodobnie w tej chwili w Japonii prowadzi rozmowy z potencjalnymi <laughs> inwestorami, którzy są też zainteresowani tym, ażeby w jakiś sposób uczestniczyć w projektach atomowych, bo Japonia jako taka sama nie występuje jako podmiot budujący, że tak powiem, czy ich firmy, ale współpartnerami są i mówi też o konferencji właśnie w Japonii, o konferencji w Koninie, zapraszając wszystkich zainteresowanych potencjalnie wydarzeniem. Szanowni Państwo, Atom w Koninie, mamy stronę internetową, będziemy na Facebooku. To jest pierwsze działanie, które będziemy realizować. Mam nadzieję, że przy pomocy państwa będzie to zadanie skutecznie przeprowadzone w tej formule i w tej formie wydarzenia, jak i w innych.
Pozwolę sobie dwa wątki poruszyć. Po pierwsze, to ważne wydarzenie. Konferencja 12 listopada odbędzie się w murach uczelni, z czego się cieszymy, bo cieszę się zawsze, gdy Konińska Uczelnia, Uczelnia Wielkopolski Wschodniej jest miejscem inicjowania, realizowania ważnych przedsięwzięć dla naszego subregionu. To pierwsza kwestia. Druga kwestia, szanowni państwo, my jako uczelnia zawodowa kształcimy kadry dla regionu, subregionu już od 27 lat. Kształcimy zgodnie z potrzebami regionu. W ostatnich latach realizujemy Projekt strategiczny finansowany z Funduszu na Rzecz Sprawiedliwej Transformacji, kształcąc inżynierów, kształcimy pielęgniarki. Do czego zmierzam, szanowni państwo? Do tego, że jeżeli pojawia się potrzeba w regionie, to uczelnia zawodowa w Koninie się do tej stara się na tę potrzebę odpowiedzieć. W tej chwili kształcimy ponad 300 osób na studiach inżynierskich, które niewątpliwie będą ważne dla przedsięwzięcia, jakim będzie uruchomienie elektrowni atomowej w Koninie. Jeśli się zapadnie stosowna decyzja, również rozpoczniemy działania nad kształceniem w obszarze energetyki jądrowej, pewnie małymi krokami, powoli, ale też miejmy świadomość tego, że ważne będzie kształcenie ogólnoinżynierskie, a później to kształcenie specjalistyczne atomowe. Także zapewniam z mojej strony, zrobimy wszystko, co w naszej mocy, aby włączyć się w proces przemian tutaj subregionu konińskiego Wielkopolski Wschodniej w obszarze kształcenia, bo wiemy, jak ważne jest kształcenie dla nowych przedsięwzięć, dla nowych inicjatyw.